Dostałem invite'a przed sekundką dosłownie. Widzimy, że wynik jest tutaj jeden do jednego. Mapa to Scrap Station. Widzieliśmy Clouda, który przegrał z... Z kim to on przegrał? W pierwszej grze, którą pokazywałem, już nie pamiętam. Z Sarensem. Z Sarensem przegrał Cloud. No a teraz wyrównany pojedynek tutaj. Wyrównany pojedynek tutaj na e, tym również mirror matchupie jeden do jednego. Zaczynamy w takim razie Cloud czerwony teran, Goody e, fioletowy i e, spokojnie e, tą grę obejrzymy. Nie wiem, co potem będzie dostępne, ale jest też opcja, że zrobię przerwę, bo będziemy już w okolicach godziny drugiej. Będę chciał spokojnie sobie tutaj ogarnąć wszystko, żeby o szesnastej wrócić na gry Tarsona, na pierwszą grę Tarsona, potem na grę White'a kontra The Muslim i w końcu na drugą grę Tarsona, czyli Tarson kontra The Muslim. Zobaczymy w takim razie na spokojnie ten mecz jeszcze do końca, no a potem zastanowimy się, jak to wszystko dalej zrobić. Będzie zmiana kanału nadawania tych trzech ostatnich meczy, ale to informacje podam zarówno na czacie, jak i na stronie internetowej. Postaram się we wszystkich możliwych kanałach informacyjnych tą informację podać. E S L uruchomiło swój własny kanał Owned i na niego będę się przełączał, żeby wszystko było tak, jak sobie życzą tego organizatorzy. Nie będę już musiał OctoShape'a tutaj testować, męczyć nas problemami, które tutaj wczoraj występowały w pierwszej grze, którą pokazywałem. Natomiast spokojnie będę nadawał w takich samych dokładnie ustawieniach jak tutaj, tylko że na innym kanale, który docelowo Wam e, podam po tej grze. Mamy już Goody'ego, który zeskautował swojego przeciwnika, podobnie zresztą jak i Cloud, obydwoje identycznie póki co. Orbital Command, Barak, pierwsi Marines już się produkują. Goody uciekł swoją S C V-ką. Nie chcę tutaj wdawać się w żadne pojedynki. Natomiast Cloud no, wystawił swoją S C V-kę tu na ostrzał Marines i no cóż, uciekł w ostatniej chwili tak naprawdę. Szybki drugi gaz postawiony przez Goody'ego. Cloud opóźnia ten swój gaz. Widzimy, że stawia szybki Command Center, będzie ekspansja. Zobaczymy, jak to będzie się dalej działo.
No cóż, Goody tutaj próbuje odrobinkę jeszcze coś zdobyć informacji, sprawdza, czy ta ekspansja się nie dzieje. Techlab tymczasem dostawiony do tego baraku. Jest Factory, no i cały czas ten jeden, <laughs> dopiero teraz drugi Mariner dołącza na siłę, gdyby próbował forsować rampę, dałby radę wjechać do bazy Cloudowi Goody i wtedy zorientowałby się, co tam się dzieje. Natomiast po drugiej stronie mamy w bazie Goody'ego standardowe otwarcie, barak i Factory Starport. Widzimy, że jest pierwszy Helion budowany w tym momencie. S C V-ka tu pilnuje tej wieży Xel'Naga. Bardzo, bardzo nisko, bardzo mało jednostek jakichkolwiek ma w tym momencie Cloud. Wykorzystał te zasoby, które tutaj mógł przeznaczyć na, na dodanie dodatkowych Marines, na tego jednego Maraudera, no i na Factory. Widzimy tutaj bunkier stawiany przez Goody'ego. No jestem bardzo ciekawy, co on tutaj będzie chciał zrobić. Jest Wiking budowany również. No, póki co Cloud wysunie nam się teraz na prowadzenie zdecydowane dzięki uruchomionej już tej ekspansji. Stawia również prewencyjnie taret. Jeden, tutaj pewnie drugi za sekundkę się pojawi. I czekamy powolutku, co tutaj dalej będzie się działo. Ja zapomniałem o moich seksownych overlayach, już tutaj je podrzucam. Co ciekawe, one się troszkę poprzesuwały, teraz jest dobrze. Zobaczymy w takim razie, jak tą ekspansję wykorzysta Cloud. No ma już przewagę w wydobyciu, liczba workerów o dwa większa, a może teraz produkować z dwóch command center. No i gdzie jest, patrzę, czy gdzieś ten Wiking, którego budował Goody, będzie leciał na zwiad. Jest już zbudowany Medivac, załadowani tutaj cztery Marines i jeden, i jeden Helion. No i to chyba wszystko, co tutaj z tym dropem poleci. Buduje też już kolejne faktory i Command Center Goody. Robi się Siege Mode. No a ten drop, zobaczymy, czy uda się tutaj coś ugrać. Bronią dwa Maraudery i jeden Wiking przed tym dropem. Przelatuje drop tutaj od tyłu. Zobaczmy, kiedy zobaczy.
S C Vs are under attack.
Teraz widzi, że ląduje mu tutaj armia Goody'ego. No zniszczony momentalnie Medivac. Sfokusowany tutaj kilka S C V-ek. Jedną najprawdopodobniej udało się wyeliminować. Dwie, trzy S C V-ki padły i to tak właściwie wszystko. Pojedyncze strzały jeszcze w tego Wikinga. No ci Marines tutaj już za dużo nie podziałają. Cloud dalej spokojnie sobie gra swoje.
Wymiana strzałów pomiędzy wikingami. Nie wiem, jakim cudem ten lekko ranny wiking Goody'ego wygrał to. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Kolejny Command Center budowany przez Clouda. Bardzo śmiało sobie tutaj poczyna. Zdaje sobie chyba sprawę jego przeciwnik, że Cloud ma ekspansję, ale nie zdaje sobie sprawy, jak niską swoją armię tutaj ma, jak mało armii buduje i że wydał kolejne czterysta minerałów na Command Center. Może to być no bardzo ciekawe, to się to może rozwinąć, bo jeżeli uda się uruchomić to trzecie wydobycie, to makro Goody'ego, o ile, przepraszam, Clouda, o ile wspomoże je odpowiednio budynkami produkcyjnymi, zaskoczy no naprawdę na bardzo, bardzo wysoki poziom. Dwie faktory, jedne baraki, jest tutaj już starport, no brakuje tych budynków troszkę produkcyjnych. Widzimy, że tutaj jest um, sześciu marauderów, dwa siege tanki, jest również siege mode. Goody na razie zadowolony z faktu, że uruchomił ekspansję, cztery gazy już ma. Kończy się budować ten command center. Poczekajmy spokojnie, poczekajmy spokojnie na to, co tutaj będzie się dalej działo. Już jest gotowy ten command center, załadowany tutaj S C V-ki będą za sekundkę, więc będzie chciał ekspować tą zabezpieczoną e, ekspansję Cloud. Bardzo mądrze gra, tutaj nie chce wystawiać się na jakikolwiek atak. E, Goody na razie troszkę się turtluje, dorabia wojska. E, zobaczmy, no obydwaj gracze spokojnie, osiemdziesiąt dwa limitu. Cloud, on miał wcześniej ekspansję, więc tutaj ma przewagę w okolicach dwudziestu w tym momencie, natomiast Goody, no widzimy, że sześćdziesiąt dwa limitu jeździ tutaj teraz tymi Helionami, no i jeżeli nie zorientuje się w miarę szybko, że jest ta ekspansja, trzecia baza w zasadzie już postawiona przez Clouda, to może być problem. Widzimy, że Cloud zaczął już plus jeden dla jednostek mechanicznych, dalej jeszcze nie wyładowywuje tutaj tych S C V-ek, a tu na wyspie mamy zaparkowane baraki. Zacząłem się zastanawiać, co to takiego będzie. No, pojawiają się, pojawia się dodatkowe faktory, więc dużo mecha będzie chciał tutaj grać. Cloud cały czas utrzymuje tą swoją przewagę. Stawiane tutaj tarety, widzimy jeszcze trzeci Orbital Command za sekundkę będzie już, będzie już kontrolowany przez Clouda, będzie mógł naprawdę sporo mułów zrzucić. No a Goody znajduje tutaj tym wikingiem, ja przepraszam, ale ten czerwony i fioletowy, ten fioletowy nie jest dobrze widoczny na mapie, no nie widać tutaj na minimapie tego jednego wikinga. To niedobra informacja na pewno dla czerwonego Terrana, że jego, że jego ekspansja została odkryta tak szybko. On chciał tutaj bezpiecznie sobie zaekspować.
Goody no odpowiada tym samym, będzie też próbował ekspować, odkrył to budujące się Command Center Cloud, ale musi rozwalić te zniszczalne skałki, żeby móc pozbyć się tego Wikinga. No i odpowiada czwartym Command Center już w tym momencie, a Goody będzie pchał, wychodzi teraz z bazy, zobaczmy, sto cztery limitu do dziewięćdziesięciu sześciu Goody doprowadza tutaj w miarę do remisu. Wpadają maraudery, żeby pozbyć się tutaj tego Wikinga, który aż siedem killsów ma w tym momencie. E, pojedynek tutaj przy tej wieży Xel'Naga będzie musiał kancelować najprawdopodobniej ten Command Center e, Cloud, bo dużo siege tanków, dwa tory jeszcze dodatkowo. E, czas kancelować ten budynek, bo e, zostanie on e, zniszczony. Chyba nie zdążył kancelować nawet Cloud, z tego co widzę. Pada teraz jego armia, no dużo limitu stracił w tym momencie, chociaż tutaj siege tanki jeszcze rozstawione, one przypilnują to, co się tutaj wytoczyło z bazy Goodiego. Pojedynek dwóch, pojedynek dwóch torów przez sekundkę. No i ta ekspansja powinien już odlatywać, ale nie wiem nawet w stanie, czy jest Goody ją obronić wystarczająco. No i trzecia baza tymczasem uruchamiana przez Goodiego Cloud, no w niedobrej sytuacji, naprawdę niedobra jego sytuacja, straci ten Command Center, zablokowany tutaj możliwość ekspowania przez ten contain, przez tą linię frontu, która nagle zaczęła się tutaj bardzo silnie kształtować. Jedyne co, o czym może pomyśleć w tym momencie Cloud, to przebicie się przez tą kładkę i jakaś mega, mega kontra. Zobaczymy, chyba właśnie wpada na ten pomysł. Zobaczcie, Cloud ma tutaj edycję kolekcjonerską, te skrzydełka u torów właśnie o tym świadczą. Rozłożone tutaj siege tanki, zniszczona ta pierwsza skała, jest tutaj na wyspie drugi barak. Goody, widzę, produkuje jednego Marinesa, jednego Marine, żeby tutaj przebić się. No a czy Goody widzi? Widzi tutaj te jednostki, które się zbliżają nieubłagalnie do jego e, punktu. Zabudowuje tu jeszcze mądrze barakami, e, wpada tutaj na trzy siege tanki Goody, musi się wycofywać, e, próbuje tutaj e, zająć również pozycję na tym wąskim przejściu, no ale sytuacja już e, odmieniona, po sześćdziesiąt jeden S C V co prawda mają, ale trzy wydobycia Goodiego do dwóch e, Clouda. Zaczyna, no nie, nie zaczyna jeszcze rosnąć jakakolwiek przewaga tutaj, jeżeli chodzi o Goodiego, chociaż ma już uruchomioną od chwili tą ekspansję. Wychodzi tutaj sporo, sporo jednostek, sporo S C V, będzie próba przełamania tego frontu. S C V-ki muszą tutaj wyjść naprzód, rozłożone siege tanki, dwa momentalnie padają czołgi Goodiego, no i to powinno póki co wystarczyć Cloudowi. Przydałoby się jeszcze tą stronę zabezpieczyć i wtedy może myśleć tutaj o bezpiecznej ekspansji. Tory Goodiego tutaj próbują jeszcze się coś przemieścić.
No ale ma też oczywiście problem Goody, przepraszam, Cloud w postaci odblokowanej tej kładki i tutaj to, tędy może przejść jakaś kontra za jakiś czas. Są przesyłane tutaj S C V-ki, chyba wszystko z maina zabrał w tym momencie Cloud. No i zobaczymy tutaj znowu, może nam się to odrobinkę wyrównać. Wieża co prawda dalej pod kontrolą Goody'ego, natomiast niemniej jednak uruchomił swoją ekspansję Cloud bez większych problemów. No, znowu mamy tutaj potyczki. Jeden tor został wyeliminowany, drugi również padnie. Le, coraz lepszą pozycję bez wątpienia zajmuje tutaj Goody. Może oskrzydlać powolutku tą ekspansję. To jest to, o czym mówiłem. Teraz dopiero Cloud naprawia ten problem, ale jest już ciut późno. Te czołgi e, cały czas ostrzeliwywane. No, uda się to na pewno wybronić, ale e, ze sporymi stratami. trzy, cztery siege tanki zostały zniszczone. Przydałoby się te naprawić tutaj, bo właśnie Helion jednym strzałem wyeliminował tutaj tego siege tanka. Tutaj dalej ma zasięg. Zobaczmy. Do tego Command Center cały czas wrzucany tutaj skan. No i naprawdę niedobra sytuacja Clouda. Zobaczcie, że w dodatku uzbierał tysiąc dziewięćset nadwyżek. Nie wygląda to dobrze. sto pięćdziesiąt trzy limitu Goody'ego do stu siedmiu zaledwie Clouda. Tutaj próbują tory powalczyć, ale przewaga siege tanków zdecydowanie po stronie Goody'ego, no i ich pozycjonowanie zdecydowanie